To nie jest dla każdego praca.
Przy takich najtrudniejszych sprawach, kiedy ciało jest w workach, ciała są poćwiartowane, to wtedy no, jest jakaś odskocznia. Jest gitara, to sobie troszeczkę pogram. Jadę sobie gdzieś na Mazury, troszeczkę w lasach sobie pochodzę, pospaceruję. Potrzebuję chwili, żeby gdzieś tam się zebrać do kupy przysłowiowej z powrotem, żeby się pozbierać.
Kontakt z ludźmi poszkodowanymi, z ofiarą zatonięcia, to nie są łatwe tematy.
Jestem szefem grupy specjalnej płetwonurków RP. W głównej mierze zajmujemy się takimi skomplikowanymi sprawami, które z jakiegoś powodu nie znalazły swojego rozwiązania. Są to sprawy trudne, najczęściej są to zaginięcia nierozwiązane od kilku, nawet kilkunastu lat. W jakimś momencie zrozumiałem, że całe moje życie związane jest w zasadzie z wodą, bo już w szkole podstawowej bardzo dużo czasu wolnego spędzałem na basenach, na akwenach. Chodziłem na różne zajęcia, robiłem uprawnienia płetwonurka w różnych organizacjach. Pierwsze takie poszukiwania gdzieś pojawiły się w technikum. Przyszedł do mnie człowiek, oficer policji, powiedział, że zaginęła mu córka. Prosi mnie, żebym sprawdził takie stawy w lesie w województwie śląskim. Pojechaliśmy tutaj z dwoma kolegami, sprawdzałem te zbiorniki, te stawy, starałem się zrobić to ze szczególną starannością. Natrafiłem na kości zwierząt, jelenia, być może dzika. Natomiast powiedziałem mu zdecydowanie, że nie ma tam ciała jego córki. I rzeczywiście, chociaż tak przykra sytuacja, ta córka, ciało tej córki znalazł grzybiarz w zupełnie innym województwie, w innej części Polski. Ona była ugodzona kilkanaście razy nożem.
Ja w tej całej tragedii wiedziałem tylko o tym, że zrobiłem rzetelnie swoją pracę, że tego ciała tam nie było. Taka najtrudniejsza sprawa to po 10 latach oddanie ciała na jeziorze Szeląg Wielki. Matka umarła, czekała na swojego syna 4 lata. Syn popłynął łódką, łódka się wywróciła na środku jeziora. Nie miała komór wypornościowych, ta łódka opadła na dno, on się nie miał czego trzymać, walczył o życie chłopak, w związku z tym no, nie poradził sobie, utonął. Po 10 latach oddaliśmy ciało.
Przede wszystkim no, wiemy, po co przyjeżdżamy na dane miejsce. No już nie ukrywajmy tego, że będziemy kogoś szukać. Wiadomo, że chłopaki muszą zejść pod wodę. Są tam sami, no niekiedy to jest na 40 metrach. Widoczność do metra, muł, nie muł, takie rzeczy. I reakcja może nastąpić dla niego różna, bo on wie, po co schodzi, no ale kontakt z tym ciałem może być różna. <clears throat> Wydobycie tego ciała to też na różnych zadaniach polega, bo niekiedy to są ciała kilkumiesięczne, kilkuletnie. No nie oszukujmy się, dochodzi też do rozkładu ciała. Na specjalnych tak zwanych tych firanach wyciągane jest to ciało. Wiadomo, że jak już nurek wychodzi na powierzchnię, wiemy, że już jest ciało odnięte, no to jednak człowieka chcąc nie chcąc zatyka, ale musi działać odpowiednio do zaplanowanych działań i mamy taką lekką zasadę, że nie patrzymy w twarz osoby zatopionej. Dlaczego? Trudno to powiedzieć. Zniekształcenie na pewno tego ciała jest i jednak pamięć wzrokowa zostaje w głowie, po prostu zostaje to w głowie i to może potem powracać. Różnie chłopaki potem odreagowujemy na dane wydobycie ciała w łodzi. Jedni muszą muzyki posłuchać, jeden musi, nie wiem, pojechać konno na spacer.
Bardzo dużo nauczył się nasz zespół przy poszukiwaniu ciała Ewy Tylman. Spędziliśmy kilkaset godzin nad rzeką w różnych porach roku. Natrafiliśmy na mnóstwo różnych obiektów. Znaleźliśmy po drodze inne ciała.
Natrafiliśmy na poćwiartowane ciało ludzkie.
Matka kiedyś mi zadała pytanie, której utonęło dziecko. Panie Maćku, proszę powiedzieć mi, czy los mi zabrał syna, czy coś innego się wydarzyło? Niech mi pan odpowie na to pytanie. Odpowiedziałem, pytanie trudne, ale nasunęła mi się pierwsza myśl, że ten chłopak nie miał po prostu kamizelki asekuracyjnej. Gdyby miał kamizelkę, a nie umiał pływać, no to by po prostu nie utonął, by się utrzymał na wodzie. Przygotowaliśmy taką tablicę życia. Zebraliśmy tam najistotniejsze informacje odnośnie bezpieczeństwa, udzielania pomocy, jak sobie samemu pomóc, jak pomóc innym, jak wezwać pomoc. Wykształcenie tego pierwszego prawidłowego odruchu w sytuacji zagrożenia życia. To jest dla mnie ważne. Ktoś idzie nad wodę, chce popływać łódką, no to powinien mieć kamizelkę asekuracyjną. Jest łódka przeładowana, no jak mają wszyscy kamizelki, nawet jak ta łódka się wywróci, no to też powinien wiedzieć, jak tą łódkę z powrotem jakby przywrócić do dalszego pływania, jak powinny wyglądać procedury, o tym, że kajak jest najbardziej wyrodną jednostką w ogóle z wszystkich jednostek pływających w zasadzie, o których myślę tutaj w Polsce. Chciałbym być bardzo, i nie tylko ja, pewnie cały mój zespół, bezrobotny, jeżeli chodzi o tą formę pracy, którą my wykonujemy. O tą tutaj dziedzinę, czyli to poszukiwanie ciał, jak najbardziej tak.